Witajcie serdecznie, moi drodzy. Jak zawsze na Graftonie nie poszło gładko. Duch sprawia mi sporo problemów, ale w międzyczasie omówiłem wszystkie hiding spoty na tej mapie, więc materiał jest naprawdę wartościowy. Oglądajcie. Nie ma takiego wbijania na stream. To nie są tanie rzeczy. To jest Grafton, muszę sobie tutaj, wiesz. Karty? Kurde, no czy ja kiedyś te karty znajdę? Ostatnio znalazłem na tym fotorandomizerze, co robiliśmy, ale umarłem, bo pierwszą kartę, jaką wyciągnąłem, to było Death. Przykre. Grafton. Tu jest hiding spot 100%, o ile nie jest zablokowany. 100% tam jest. Tu nie ma hiding spotów. W kuchni, no jedyna opcja w kuchni, schować się za lodówką i liczyć, że duch po prostu na przykład przejdzie sobie tutaj i tam, nie? Jak nie zajrzy tu gdzieś, to was nie zauważy. No ale to nie jest hiding spot oficjalnie. No nie wiem, co tak często, no tak to źle? Tutaj jest hiding spot. 100% pewny, bo praktycznie no, duch tu nie wchodzi, nie? Chyba że was zauważy, że się tu gdzieś skradaliście, nie? Jak tutaj wejdziecie, się skucniecie ładnie, to siema Szymływ. Mówię dla ciebie specjalnie o hiding spotach. Specjalnie na twoją prośbę. Więc tu jest hiding spot przy wejściu na Graftona. Tu nie ma żadnego hiding spota. Niektórzy mówią, że tutaj, absolutnie nie. No, to jest też wszystko kwestia umowna, tak? Bo możecie się tu schować i przeżyjecie, ale to nie jest jakby certified hiding spot, bo jeżeli duch tu wejdzie, no to po prostu umrzecie, nie? Tak samo nie ma hiding spotów tutaj. Niektórzy twierdzą, że tu można się schować. Nie, to nie jest hiding spot. No i znowu, to samo powiem co wcześniej. Schowacie się, być może duch po prostu tutaj nie wejdzie i was autentycznie nie zauważy, ale to nie jest hiding spot. O, lustro. O kurde. Uf. Tak, więc to mamy obskoczone. Nie wiem, co robią tu te pudła i dlaczego one tu są. Nie rozumiem tego. Odejdź. Idź sobie. Idź sobie. Ej, poszedł. Ciekawe, czy to mi zbiło sanity i się zaliczyło jako event, jak nie chuchnął.
No to możesz się chować za pierwszymi lepszymi, no ale wiesz. Teraz tak. Tu jest hiding spot dosyć pewny. Ogólnie to jest Czemu mamy tutaj otwarte wszystkie te? Zazwyczaj są pozastawiane. To jest dosyć pewny hiding spot, bo nawet jak duch tu wchodzi, to zazwyczaj wchodzi i wychodzi. Bo to jest tak małe... Wiecie, on zgasił światło, nie? Teraz. A, już trochę późno, no dobra. Więc wchodzi i wychodzi. Tutaj, no jeżeli tutaj nie macie, to jest zazwyczaj zastawione w pełni. To to jest dosyć dobry też spot. Od biedy może być. Dalej idźmy. Co tutaj mamy ciekawego? Tu ogólnie nie ma hiding spotów. Zero. Tu jest hiding spot, ale jest zastawiony. Tu, gdzie są te dwie wieże, bo to jest tutaj zawsze, a to jest dostawione. Tu jest hiding spot, tu możecie się schować. I tak samo teoretycznie, no jeżeli już trzeba, to za drzwiami tutaj, bo też hipotetycznie duch, no nie będzie szedł tu do ściany, no i tu by was zobaczył, ale on zazwyczaj wchodzi, tu się zakręci, więc jak się schowacie ładnie w rogu, przytrzymacie drzwi, jest duża szansa, że się uda. Duchy mają oczy dookoła głowy. No, tu nie ma hiding spotów żadnych, tutaj nic nie ma. Ostatnio i schować się za drzwiami w garażu, ale gdzie w garażu? Film na YouTubie z tego przyciętego live'a, to znaczy z jakiego? Bo nie wiem o czym mowa. Z wczorajszego? Czy co? A, dobra, wróćmy. Tu jest hiding spot. To jest bardzo dobry hiding spot. Jak nie ma tych niebieskich i tego, to tutaj za króliczkiem, za tymi kartonami się można schować. Nie ma szans, żeby was duch zauważył, bo on tu raczej nigdy nie wchodzi, nie? Więc to jest dobry hiding spot, ale on jest zazwyczaj w 90% zawalony. Hipotetycznie, ale no jak wejdzie, znaczy tutaj chyba was będzie widział nawet. Nie jestem pewien. Nie sądzę. Już bym wolał wtedy się za drzwiami schować, może dać mu tam wejść i uciekać, ale no to wszystko, to już jest szajs, nie? To nie są hiding spoty, ja tylko mówię o pewnych tam alternatywnych rozwiązaniach. Więc mamy górę załatwioną, ja szybko wam jeszcze opowiem na górze, tfu, dół mamy załatwiony, opowiem wam od razu o hiding spotach na górze. Chodzi mi o to, że przytniesz tego, co teraz jest. Nie wiem, raczej nie sądzę. Może. Zobaczę. O kość. O kurwa.
To jest hiding spot, 100% safe. 100% safe jest tutaj. Powinien mnie teraz zabić, nie? <laughs> Jest 100% bezpieczny i jedynym wyznacznikiem jest, pamiętajcie, że jak tu wchodzicie, kucnijcie tutaj już. Dlatego, że jak duch nawet idzie z dołu, to on już tu was przez strukturę nie będzie widział, nie? A jeżeli będziecie biegli tak, to może was jeszcze dojrzeć i wtedy będzie chciał przyjść i tu sprawdzić. A jak dojdzie tu do okna, to was zabije. To jest jedyny wyznacznik. Tu nie ma żadnych hiding spotów, absolutnie. Tu jest szafka oczywiście. Ona zazwyczaj też jest zablokowana. Jedyne, co mogę polecić, schować się ewentualnie tu. To jest tutaj jedyna opcja. Kiedyś można było chować się tutaj za tym krzesłem, ale to chyba już oni to naprawili. Tu chyba już nie jest bezpiecznie. Nie sądzę. Więc tu jedyna opcja, poczekać, aż duch przyjdzie, lupujemy dookoła, wybiegamy tam. I no tu jest ogólnie ciężko, bo jeżeli nawet ducha nam się uda wyminąć, to tu jest dosyć długa, prosta, duch raczej przyspieszy, więc będzie nam ciężko uciec. Może złamać line of sight i szybko schować się za sofą. Dosyć newralgiczny punkt, nie? Dobra, bo ja gadam, a tu trzeba działać. No ja wiem, ale no to wiesz, ja cały czas mogę tak o tym poopowiadać, nie? Ja zresztą, kto ogląda, no to widzi, nie? Ja w każdym materiale gram te mapy jakoś tam symultanicznie, więc kto jest tam w miarę na bieżąco z YouTube'em nawet, to widzi, gdzie ja się chowam. Co się stało z moim sanity? Okej. Okej. Czemu mi tak bardzo spadło sanity? Dobra. Może Jinn użył swojego ability i zbił mi sanity. Interesting. Wziąłem termometr? Wziąłem. Dobra, idziemy. A może, no ale aż tak? Nie wiem, jak długo to trwa. No dobra. Whatever. Dobra, gdzie ty jesteś, mój drogi? Pokaż się. Okej.
20. 3. Zapalił światło, czyli to nie Mara. Okej, nie zdążyłem. Serio tu jesteś? Jesteś. Znaczy, no Szymływ, ja nie mówię, że nie. Może mi się zachce i to poprzycinam. Ale wiesz, z tym jest dużo roboty, bo to trzeba wziąć całe wideo, obrobić. To nie są 3 sekundy. Może zrobię. Nie obiecuję, może kiedyś. Albo nagram, no nie wiem. Prościej by było nagrać po prostu, nie? Gotowe te. Tu zrzuciłeś, czy ty zrzuciłeś coś? A? A? No dobra, nie mamy nic. Freezingu brak, chociaż jest tak mocno stykowo, nie? Nie mamy odcisków, nie mamy orbów, nic nie mamy. Może to jakiś wraith, ale w sumie ktoś, kto by miał na przykład Spirit Boxa MF-kę. Spirit Boxa nie sądzę. <laughs> Cyk, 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 tak zrobimy. Tu MFK, MFK, MFK. Te drzwi? Które drzwi? Ha? Ha? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? How old are you? Are you friendly? Ej, dobra, ale czemu on mi tam odpowiada? What the fuck?
Dobra, dzięki Szymek, nara. Potencjalny ćwierćfinał. Co? Liverpool PSG? Nie, nie interesuje mnie. Nie lubię Liverpoolu, a jeszcze bardziej nie lubię PSG. Jest mi obojętne. Papa, papa. Papa, papa. Weźmy to jeszcze raz i to jeszcze raz. No, Spirit Boxa mamy. A zobaczmy te docy. Może od razu, tak na szybkości. Wyskoczy nam tam coś, bo nie wiem, czy on jest tam, czy tu bliżej w tym holu. Aha. Wraith Yokai Phantom. Easy! Easy! A mógł być Yokai. Yokai lubi zbijać sanitkę. A mi strasznie zbił. Myślę, że to może być Mr. Yokai. Dokąd nocą tutaj? Tam. O kurde. Nic nie widzę. A nie, to jest Hunt? O szlak. Umarłem. Umrę, umrę. Nie mogę nic zrobić. Nic. Nie przyjdzie. Oho, ho, ho. Pan dowcipniś. Dobra, trzeba tu poogarniać trochę ten syf.
La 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 la. Ucieczka. Ktoś wie, gdzie zostawiłem aparat? Tam. Ha? Wyłącz to, kurwa. Co jest z tym duchem? Znowu nie mam co zrobić. Nie wiem, tu się schowam. Kuźwa mać. Jak wejdzie, to tak. Ale nie przyjdzie. Nie, gość jest pierdzielnięty. Nie, to musi być yokai. Nie wierzę, że nie. Ale czemu on jest wszędzie? Nie, tu jest niby. Trochę ogólnie nie sytuacja. Przydałby mi się smudge stick. Cio, tu był hiding spot, nie? No ty, no. Wyszedł teraz tam z łazienki z tyłu. No to brzmi jak Twins.
W sensie, no, zachowuje się 100% jak Twinsy, jest wszędzie. A to nie są Twinsy, to nie mogą być Twinsy. Chyba że w Raidka się teleportuje. No ale bez jaj, ile razy... Przecież on stąd mnie zahuntował za pierwszym razem. Tu stąd. A teraz... Napierdzielę. Będzie dead zaraz. Wleziesz w tę sól? Dawaj. Zastrzel mnie. No ten. Berry Mint. Berry Mintek jest. No. Już przełożyłem. Witam, Majorek. Dobrze, że jesteś, bo mnie rozpierdala duch. Nic nie mogę zrobić, kurwa. Tam rzuca teraz. No co za chory... Dobra, ja muszę tu wrzucać kruce, bo... Śmieć. Dawaj, Majorek, pomóż. Wesprzyj mnie mentalnie. Nie, no muszę pochwalić wczoraj Majorek z Lenką i z Szymujfem. Do samego końca, kurwa. Skitu. Brudna woda. Puknął w okno. Wiecie co? Ja sobie go zasmażę. Giń. Dobra, tu jesteś. Dobra, dawaj drugiego kruca. Gdzie jest drugi kruc? Tu go gdzieś rzucałem. Szczerze mówiąc, to jedyne, na czym mi w tej chwili zależy, to jest ustalić, co to za duch i stąd Pak!
Aparat? Jest. Dawaj. Wrejtka? Wrejtka. Mówiłem. Wrejtka. Haha! Dobra, puknął w okno. Trochę zdjęcie jeszcze bym nastrzelał. I tak to wrejtka to będzie ciężko. Co jeszcze mógłbym zrobić? Gdzieś tu mam drugi aparat. Albo nie, pójdę sobie po tego, po smudge'a. Muszę mu uciec. No S to też był długo. Ja nie wiem. Chyba przed lodowcem jeszcze poszedłeś, nie? Czy jakoś tam jak do lodowca wchodziliśmy, tak mi się coś kojarzy. A, jak spalili ojca Martina. No, no, no. A, gdzie jest mój drugi aparat? Tu jest, dobra. A? Ale powiem szczerze, że to siwo gra, nie? Naprawdę, że to siwo. Dobra, żryj gówno. Oj, aha, bo to jest tak ciemno, zapomniałem. Give me a sign. Show yourself. Give me a sign. Show yourself. Michael White, show yourself. Skam jebany. Gdzie tu jest ten pstryk? Dobra, w razie czego to wezmę. Puknął w drzwi, czy mi się wydawało? A nie wiem. Chyba nie. Nie, nie puknął. Show yourself. Give me a sign. No. No dobra, ciul w tego wrejta. Możemy zrobić czemuś jeszcze zdjęcie? Nie za bardzo. A kogoś znalazłem? Znalazłem. Uciekniemy mu i tyle.
O, Wraith się teleportował do nas. Wezmę sobie tu. Jest zdjęcie lustra. No nie zrobię chyba całego, wiesz? Całej książki tym razem. Ze zdjęciami. Ej, dobra, dlaczego ty tu jesteś? Ale pierdziel, no. Jak tu jest, to zaraz będzie hunt. Dobra, skończ. I co teraz tu się przeniósł? Ej, ale znowu Grafton, nie? Widział mnie? Hey, bitch! Mam nadzieję, że mnie widział. Dobra, myślałem, że mnie widział. Jaka polowa aplikacja? Kurde, nie zaliczyło mi. Gówno. Nie róbcie tego w domu.
Bej! Aha, połowa aplikacji. No to ten, no to powyłączaj, nie? Żeby się nie włączały, czy coś? Moi drodzy, jak sami widzieliście, Grafton jak na swoją powierzchnię nie jest wcale mapą obfitą w hiding spoty. Ja pokazałem wam wszystkie bezpieczne miejsca, w których możecie się chować, jednak musicie pamiętać, że na Nightmare Mode część z nich może być czasami zastawiona. Macie u góry jeden hiding spot, który zawsze jest pewny, na dole przy wejściu również, dlatego proponuję z nich korzystać, a w razie konieczności po prostu próbujcie lupować ghosta. Jeżeli wam nie wyjdzie, trudno, ale to jest kwestia, której można się bardzo łatwo nauczyć. Nie przedłużajmy, moi drodzy, zapraszam was serdecznie na Discorda, na Twitcha, linki przesyłam w opisie jak zawsze, a my spotykamy się w następnym nagraniu, w którym prawdopodobnie przyjrzymy się kolejnym hiding spotom na innych mapach. Trzymajcie się cieplutko.